Witajcie na moim kanale, ja jestem Noli, a dzisiaj pokażę Wam najlepsze składy do 100 tysięcy końców. Przygotowałem aż 7 takich składów, pokażę Wam, jacy zawodnicy powinni znaleźć się w tych składach oraz przykładowo jakiej formacji użyć. Wiadomo, każdy używa formacji, jaka mu pasuje, ale pokażę Wam mniej więcej, jak ja bym użył tych zawodników, w jakiej formacji. Dobra, no to przejdźmy sobie do pierwszego właśnie składziku, który widzimy. Mamy tutaj Martiala na skrzydle, Sissoko, Pepe, Fabinho, Lucasa, Rashforda, Mendiego na obronie, Militao, Areole, Lengleta i Trippiera. Słuchajcie, no opoką tej drużyny jest Sissoko i Moura. Wiadomo, są to chyba najlepsi zawodnicy z najtańszych. Sorry. Są to najlepsi zawodnicy z najtańszych. Naprawdę gra się nimi super. Grałem sporą ilość czasu Sissoko, gram do tej pory, tylko po prostu w wersji Futmas. Co do obrony, no to mamy Mendiego. Mendy dalej jest używany, czy w drogich, czy w tańszych składach, czy w wersji Futmas, czy zwykły. Naprawdę wielu zawodników go używa. Także polecam. Areola na bramce 8-2, nie myślcie, że jest słaby. Dobra, przechodzimy teraz do ustawienia, jakiego bym użył, czyli 4-2-3-1 z Rashfordem na napadzie, Martialem i Pepe na bokach, Lucasa na SPO, naprawdę bardzo fajnie on rozgrywa piłeczkę, Sissoko z Fabinho z tyłu, no i obrona, wiadomo jak to obrona, tak jak było, tak jest. Naprawdę myślę, że ten składzik Fabinho z Sissoko będą tutaj ładnie czyścili, a Moura będzie robił robotę. Dobra, mamy kolejny składzik, tutaj 4-4-2 i takiej samej formacji użyłbym w grze. Tutaj co do zmian to mamy jeszcze Lacazette na napadzie wraz z Lucasem Mourą. Dembele prawe skrzydełko, Dembele jest naprawdę też świetnym zawodnikiem. Matuidi z Alanem myślę, że jako SP będą robili robotę bezproblemowo. Costa na skrzydle, szybki, tak samo jak Dembele. Tutaj zmiana na lewej obronie, mamy Alexa Tellesa. Alex Telles też niczego sobie, czasami za bardzo wybiega do przodu, ale zobaczycie. Dobra, lecimy z kolejnym składzikiem. Tutaj Liga Angielska. Gabriel Jesus na napadzie. Mamy Mahreza, Andersona, Ndombele i Sissoko. Ndombele to taki właśnie gorszy Sissoko troszkę, naprawdę też fajnie czyści. Dele Alli, Digne. Digne na tej lewej obronie myślę, że jak najbardziej damy mu jakiś styl gry troszkę do tempa i nie ma problemu. Lloris na bramce, Lloris naprawdę bardzo dobry bramkarz. Przejdźmy w ogóle, jakbym to ustawił, też bym to ustawił 4-2-3-1. Z Jesusem na napadzie, Andersona i Mahreza na bokach. Ali też fajnie powinien rozgrywać piłeczkę, właśnie Sissoko z Ndombele bez problemu. Wydaje mi się, że będą wszystko czyścili. Ndombele też grałem. Naprawdę bardzo fajnie. W obronie Sanchez, bardzo dobry obrońca. Cancelo też używany w wielu składach do tej pory, nawet w tych droższych, w tych tańszych. I tutaj mamy dobrego bramkarza. Dobra, lecimy sobie z kolejnym składzikiem.
Tutaj mamy po prostu za Ndombele De Jonga i Bena Yeddera, którego damy na napad za Lacazette'a. Tylko że tutaj znowu bym był bardziej skłonny, co zaraz Wam pokażę, ustawić to w 4-2-3-1. No i tutaj mamy jeszcze Hernandeza na środku obrony. No i właśnie, Ben Yedder na napadzie, Moura na SPO, Dembele z Martialem na bokach, bardzo fajny duecik. De Jong z Sissoko, no też petarda, nie oszukujmy się. Chłopaki nic nie przepuszczą, wszystko będzie zamknięte. Mendy, Hernandez, Militao, Semedo, Semedo jako prawy obrońca. Też serdecznie polecam, bardzo długo nim grałem. Lecimy tutaj z kolejnym składzikiem. Tutaj dodaliśmy Lemara, Griezmanna, w obronie Gomeza i Wana Bissakę na prawą obronę. Wiadomo, później możemy to zmodyfikować, dorobimy się troszkę końców i zmienimy sobie tego prawego obrońcę. No i tutaj ustawiłbym właśnie Griezmanna na SPO, ponieważ bardzo fajnie on sobie tam radzi i tutaj dajemy Lucasa Mourę na napadzie i też również sobie radzi świetnie, tak jak na SPO. Na bokach Lemar, Dembele bez problemu. Znany duet Sissoko Ndombele daje radę. Kolejny składzik. Tutaj zostawiłbym to tak, jak jest. Ta formacja jest odpowiednia. Promes, bardzo fajny zawodnik w informie, mam go na ławeczce. Daje sobie radę. Tutaj możemy w ogóle trochę powachlować tymi zawodnikami, bo tu mamy taką trochę mieszankę. Także tu jest duży wachlarz możliwości, możecie kombinować. Tutaj przejdźmy, mamy tutaj Ligę Włoską z Martinezem i Formem. Lozano będzie grał na prawym skrzydle bardzo fajnie. Bonaventura, Alan. Też bardzo fajny duet. Bonaventura no troszkę gorszy, ale naprawdę fajnie się to sprawdza. Hernandez na lewej obronie. Szybki, fajny zawodniczek. Costa się już wcześniej pojawił, to widzieliśmy. Manolas w obronie, też bardzo dobry. To ustawiłbym właśnie w 4-4-2, Bonaventura z Alanem na SP, Lozano z Costą na bokach, świetnie sobie poradzą. Martinez, Gomez w napadzie, szybcy, fajni zawodnicy. Dobra, kolejny składzik właśnie z Ligi Włoskiej. Tutaj mamy Mertensika, dodaliśmy Mertensa, Nainggolana, Nainggolan, ło, też bardzo fajny zawodnik. Też nic nie przepuści, zobaczycie. No i ustawilibyśmy to w 4-4-2. Właśnie Mertens z Gomezem na napadzie, Alan z Nainggolanem, na SP, Romagnoli, Smalling obrona, Perin na bramce, Hernandez lewa obrona. No i mamy tam jeszcze Zaniolo.
Tak, Zanilo, dobrze powiedziałem. Zanilo na prawym skrzydle też bardzo fajny zawodnik, grałem nim, mogę go szczerze polecić. Zobaczycie, wiadomo, dorobicie się więcej coinsów, polecam poradniki na moim kanale i składzik za milion, 2 miliony, 3, 4, 5, bez problemu kiedyś do Was przyjdzie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, piszcie w komentarzach, co byście chcieli, do jakiej kwoty, jakie ligi, wiecie jak jest. Dobra, trzymajcie się, dzięki wielkie, pamiętajcie o subie, łapeczce, na razie.